Moi drodzy, proszę bardzo, przedstawiam cosplay Kidy. Tak się on prezentuje, mam nadzieję, że się podoba. Jest on cały, mam nadzieję, że spełniliśmy wymagania. No i co, cieszę się, że ona w końcu przyszła, bo robiliśmy już kiedyś cosplay Kidy, ale był on znacznie, znacznie mniej profesjonalny. No, także mam nadzieję, że się podoba. Buziaczki, pa pa.
Mięsień pośladkowy, tak, to będzie fajny przykład, ponieważ Angelika ma tutaj dość wysoko przyczepiony mięsień pośladkowy, weź stań troszkę bardziej do kamery, tak, przez to ten pośladek będzie bardziej taki wypukły, jak go dobudujemy, a u wellnessiar ten przyczep jest tutaj. To nie jest normalne, tak, to nie jest normalne. Przyczep mięśnia pośladkowego tutaj.
Jeszcze coś jest oprócz wellnessiar i bikiniar?
One mają wielkie kopyta.
Ale czy ktoś jeszcze? Czy jest jeszcze jakiś rodzaj? Jak?
Figiur.
Co to jest?
Tutaj?
Ej, ale...
To idź Monster, ja zostanę gali. Dam smoka Monster.
A wolno, przecież oni zrotują.
Odchodzę.
Mogę ci flashnąć BS jeszcze.
Dawaj.
Flashuję przed kolumnę.
Uważaj wodę.
Boom.
Góra, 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 heaven.
Ładnie.
Kurwa. Ej, dzisiaj wszyscy strzelają dobrze.
Piotrek, jak coś. Masz smoka. Może być gdzieś blisko.
Nejdzik idzie, dobra. Czuję kurwa smród nejda. Taka szyszka.
kurwa, Ciężko teraz będzie.
Siedź w tym smoku i zaryzykuj wyjść na ostatnie sekundy gdzieś. Zmienił broń.
Tak.
Nie, wiedziałem, że sfejkował. Chciałem mówić, że sfejkował skok.
Ale go zrobiłeś.
Heady dobre poszły tam, powiem ci.
Gdzie no?
Dobrze, że zrobiłeś tego, w ogóle to plecy robił.
Brawo.
Oj, Gari!
Oglądałam 4 poprzednich pies i w sensie stary, tak samo tego Harnasia. Są
Jakiego kurwa Harnasia? To był Janosik! Ty ignorantko jebana!
Jeżeli spierdolimy Godsida, ale takiego naprawdę widzowie Godsida, że po prostu przez moje nieróbstwo, moje brak umiejętności, to robimy na streamie K-pop Demon Hunter Dance Workout. Obiecuję. Potem jak spierdolimy kolejny, to... O Jezus!
Muszę ściągnąć klapki. Czemu tylko na jedną nogę? Uhuhu. O, druga nóżka.
Wesie, ja w koniku jestem, no wesie raczej jest. Leży bez.
Ty debilu.
Pago, kurwa.
No, No ktoś strzelił w wencie.
Zjebańcu! Patrz.
Kurwa ma.
Pierdolony. Patrzysz Heaven? Ja mam
Ja idę drzwi.
Krzychu. Łap go za ten, za fraki. Łap tego boczniaka.
Żyje, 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 żyje. Dobra. Co?
Nie!
Nie widziałem, nie widziałem, nie widziałem!
Wlazłeś. I teraz powiedz zjebałem.
Nie widziałem, przepraszam, kurwa!
To normalnie na jakiś YouTube chyba wleci, bez kitu. Beczki nie widział chłop.
Wiesz co? Bo to jest to. Jeżeli ty do mnie mówisz, to ja zużywam mój procesor na wysłuchanie i odpowiedzenie tobie i wtedy nie patrzę na to, co się dzieje na grze. Ja nie mam podzielnej uwagi. Nie, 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 nie. Nie, kurwa, nie przerabiam treści.
Krzychu, jedziemy do Choroszczy i wstawiamy ci zamiast mózgu.
Żeby dać jeszcze tego bliżej trochę nas. Ale żeby Emilę było widać, bo to ona to jest piękna, a ja to jestem tylko dodatkiem. Trochę będzie lepiej trochę, wydaje mi się. Ale uważaj. Teraz mało piszą. Ale oni teraz piszą. Widzów jest, nie wiem, 6 700 może teraz. 800, 800. Ale ja dopiero wróciłem do streamu.
Robisz to. Bank jeden.
Mhm.
10 sekund, 15.
O kurwa.
Dobra, tak. Brawo!
Brawo, super. Zajebiście.
Bardzo ładnie, bardzo ładne heady. Insta
Ekstra.
Wybiegli jak takie...
Ej, dobra, ładne jest. Muszę przyznać, że jest kinda cute. Jest kinda cute. Jest mega cute. To jest ogólnie gorset. I to mam nałożone tak jakby. To jest tak jakby dodatkowo, więc to... Ej, dobra, jest cute. Jest kinda cute. Jest cute. Poduszkę mamy tutaj z boku. Wszystko mamy. No, jest ładnie, myślę. Myślę, że jest ładnie. A gdzie zamówiłam? LaceMate. LaceMate, jak coś Sakura. Tylko zamawiaj ze stronki europejskiej, wiesz? <laughs> Cześć. Ej, ten gorset, ej, w ogóle ten gorset jest dla mnie wow, bo ja ogólnie się zmieściłam w nim. To jest w ogóle szok, nie? To jest jakby jedna sprawa i ja nie mam stanika tak jakby tutaj, bo on mi dosłownie trzy... Uwaga! Jesteś gotowy? Czekaj. Przoduję nogi. Dobra, nie, nie.
Leci teraz do ciebie.
On leży.
Brawo.
Gala, gala WP jest.
Bomba.
Biegnę, biegnę.
Ticket!
Ticket, kurwo!
Nejda masz jeszcze.
No i temu, który mi się nie podobał, też dałam, bo byłoby głupio mu nie dać, jak już był jego kolega, tak?
No i umarłam.
Kurwa.
Ale dobra, jest okej. We made it, jak ona krzyczy.
Cześć, Oluś.
Cześć.
O.
Ja próbuję sobie dla beki. Kratę spalili.
Nie widzę nic, uwaga, rampa, no. Rampa. A jak nie słyszę, trzech rampa.
No tak ta gra działa.
Izak w locie zabija, zaraz
szyby? Jeszcze.
Nice.
Na moście jeszcze.
Za tobą.
Jeszcze szyby.
Szyby blisko i żółta. Rampa mała chyba. Macie.
No.
Masakra.
O ty kurwo. O! Nie! Kurwa!
No przykra sprawa, posłuchanie przez pół godziny, nie? Przykra sprawa. Jezu.
Jebany rybik! No ale dobra, no to była już godzina, nie?
Masakra. Masakra. Navcia mental jeszcze istnieje u ciebie?
No pewnie, że tak.
U mnie też nie istnieje jak coś.
Do jakiegoś karaoke klubu, pubu roomu. Jezu, mam nadzieję pojechać do K4 tam do Korei. I żeby tam jeszcze była, to by mnie oprowadziła i byśmy...
Widzieliście, co dostał? Widzieliście, gdzie celowałem?
No, jaki kotek zacny. No, widzicie? Od razu lepiej. Ah, Luna nie jest na pufie? <laughs> To koszulka akurat. Ale rozumiem błąd. To. Też tak często mam, spokojnie.
Spania, nie? Podczas, wiecie, śpię, śpię, śpię i się przebudziłam i przysięgam, pierwsze co miałam w głowie o 2:30 jak się obudziłam, to było piwo Janka do białego ranka. Później to samo, jeszcze później, jeszcze rano i to była pierwsza moja myśl. Pierwsza moja myśl, jak otwierasz oczy, to było piwo Janka. Tak mi to zryło banie, rozumiesz? Piwo Janka. Piwo Janka. A piwo Janka czy piwo Janka? Widzę.
Ojejciu! Zajebiste. Tak sobie właśnie cię wyobrażam, jak...
Czemu up jest do góry? Oła.
Cześć, cukier. Ej, dzisiaj mam chyba dobrą kondychę, tak mi się wydaje, że dzisiaj góry bym mogła przenosić. Czuję to. Jakbym była na siłce, jebać się cukier, jakbym była na siłce, to bym dzisiaj zrobiła chyba trening życia, taki siłowy, czuję to. Na browar? A właśnie nie mam ochoty na browar. Cześć, cukier.
Po prostu zabiorę listę. No, weź, dobra. No mów, no.
Mam jeszcze takie pytanie ogólnie. Chodzi o treningi.
No.
Ogólnie. To wy ogólnie coś tam robicie jakieś tam treningi to boksy i tak dalej?
Boksy, boksy.
Pierdolę, mordo, jaki ty masz fajny, ja się muszę chyba obok ciebie zakręcić chwilę, kurwa, ty. Ja cię nie odpuszczę, bo tu
W moim blasku coś.
Kurwa, jakie flasze, człowieku. Jezus.
One more low, mid.
Pra, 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 z takim biegnie i nie możesz kurwy trafić. Ja.
Jest to taki
Ja się smok rzucił.
Kurwa.
Jeszcze jednego shota do obejrzenia.
Albo ja jestem rozjebany, albo ta gra jest rozjebana.
Lowki wydaje mi się, że babę wydaje się łatwe morderców.
Or both.
To musiałeś
Nie no, to wyjebanie jest.
Znaczy, no dobry.
Nie mam pojęcia, ale jestem w chuj ciekaw.
Albo na chujowy Chuj ciężkie jest. Troszkę zmiany po prostu.
Pierdol się, wiesz? Tyle ci mam do powiedzenia, kurwa. Jak ja
Masz.
Podłącznikiem jeszcze jeden.
Przeżyj, Mateusz.
To ja tej Łapka, łapka. Dama, zero,
Ty kurwo!
Ja jestem ruch, tylko potrzebuję... Pod łącznikiem.
Gdzie?
Pod łącznikiem, prawo łącznik.
Fleszuję przed łącznik.
Nie do okna.
AWP gala, AWP gala.
Jak skaczesz, to się mi się spina Łydka.
No. Beton.
Okej, no czuję.
No.
Nie miałam tak.
No.
Tym bardziej, że jeszcze rolowałam, jak tam ciągle gdzieś
Widzicie, w pracy trenera bardzo dużo rzeczy trzeba brać pod uwagę, dlatego ja jak z kimś rozmawiam, to zawsze pytam, co robił, co robi w ciągu dnia, jaką ma pracę, czy siedzi, czy stoi, czy chodzi.
Już jest w miarę luzik.
Tak, czy jakby chodzi właśnie tak jak kobieta chodzi na szpilkach, choć w sumie faceci też chodzą.
No nie wnikajmy. <laughs> Więc to są bardzo ważne właśnie rzeczy, ponieważ tak jak mówię, z prostej rzeczy ja już na wstępie mogę powiedzieć, z czym będzie problem, lub na samym po prostu przysiadzie. Bardzo często wystarczy mi zrobić, że ktoś zrobi przysiad, dwa przysiady i ja mówię to, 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 to i to poprawię. Najczęściej to jest słaba praca pośladkowego, bo kolana uciekają do środka. Najczęściej to jest przykurcz tylnej taśmy, bo przykładowo robimy przysiad, idziemy biodrem do tyłu i mamy wrażenie, jakbyśmy się mieli